Dzisiaj bardzo trudny temat. Dlaczego trudny? Bo będzie mowa o foliach mojego ulubionego producenta trzy M K. Produkują oni folie dla praktycznie każdego dostępnego modelu w Polsce i nie tylko. I są to modele folii, a także szkieł hartowanych różnego typu. Więc jaka jest różnica między szkłem hartowanym Postaram się Wam to pokazać.
A hybrydą? Niestety tamtego dnia straciłem głos całkowicie, więc musiałem wrócić i skończyć nagranie przy biurku. Ale do rzeczy. Zaczniemy od szkła HardGlass dwa. Sama instalacja szkieł od trzy M K nigdy nie stanowiła dla mnie większego problemu. Na szczęście od jakiegoś czasu rozwijają się dość prężnie i mają kilka punktów, w których zrobią to za Was. trzy M K chwali się, że HardGlass dwa posiada najwyższą ochronę przed zarysowaniami, charakteryzującą się czy oznaczaną wartością dziewięć H. Nie żebym im nie wierzył, ale sprawdzę sam. Dobrze naostrzony nóż nie stanowi dla tego szkła żadnego wyzwania. Praktycznie rysy nie ma żadnej. Dopiero gdy użyję naprawdę dużej siły, zaczynają się pojawiać drobne ryski.
Dobrych kilka miesięcy, może nawet lat temu, dokonałem pewnego testu szkieł i folii hartowanych, nie trzy M K, i wtedy miałem dosyć sporo takich negatywnych opinii, że dlaczego wykorzystałem wkrętarkę, dlaczego nie użyłem wiertła, dlaczego za słabo przyciskałem, dociskałem, dlaczego nie użyłem skalpela i tak dalej, i tak dalej. Postaram się tym razem troszeczkę poprawić, ale nie oszukujmy się, przecież nikt normalny nie wierciłby w telefonie wkrętarką.
Szkło dzielnie stawiało opór nawet przed wkrętarką z zamontowanym wiertłem. No dobra, pękło. Bardzo ważna rzecz. Pękło, bo to szkło. Ale zobaczcie, w jaki sposób pękło. Szkło składa się z czterech elementów. Powłoki oleowobowej, szkła właściwego, folii anti-crash, takiej, którą znajdziemy także w szybach samochodowych, oraz specjalnej warstwy, która ułatwia montaż bez zbędnych bąbelków. A jak wygląda sprawa w przypadku FlexibleGlass? Przede wszystkim nie jest to folia, to hybryda. Co to oznacza? Nie wiem dokładnie, bo trzy M K nie do końca chce zdradzać swoje tajemnice, może i lepiej. Dla nas, czyli przeciętnych użytkowników, najważniejsze jest to, że dostajemy niezwykle cienkie szkło zabezpieczające. Cyfra siedem w skali twardości, o której opowiem przy innej okazji, informuje nas o tym, że FlexibleGlass jest mniej odporna na zarysowania. W tym przypadku mój dobrze zaostrzony nożyk potrafił mocno, że tak powiem, pokiereszować FlexibleGlass. Wiertełko także wchodziło jak w masło. Więc porównajmy te dwa produkty. HardGlass dwa. Dużo większa odporność na zarysowania. Niestety jest ona grubsza i pęka. FlexibleGlass jest cieńsza, bo ma zaledwie dwie dziesiąte milimetra grubości. Jest dużo mniej odporna na zarysowania, ale dzięki swojej hybrydowej konstrukcji potrafi przyjąć dużo większy nacisk. Według producenta aż o dwieście pięćdziesiąt procent. No, nie byłbym sobą, gdybym tego nie sprawdził, prawda? Nie róbcie tego w domu.
Finalną decyzję musicie podjąć sami. Mam nadzieję, że ten krótki test pozwolił Wam zobaczyć podstawowe różnice między tymi dwoma produktami marki trzy M K.